Cześć, tu Gaja, witam Cię w kolejnym odcinku. Nie ma żartów, Sylwester zbliża się już wielkimi krokami. I mimo że z mojej strony spadło sporo propozycji, to ja jako kobieta wiem, że ich nigdy nie za dużo. Dzisiaj przygotowałam kolejne sylwestrowe stylizacje, które moim zdaniem są bombowe. No i generalnie będzie dla każdego coś dobrego. Będą różne długości, mini, midi, będą też różne kroje, szersze, te bardziej obcisłe z piórami, bez piór, no ale nie będę więcej zdradzała, nie traćmy czasu, skoro to ostatni dzwonek, to zaczynamy. Welur i czerwień to niesamowicie kobiece i eleganckie połączenie. Czerwień, która jest odważna, zmysłowa, dodająca energii i welur, który jest luksusowy. To połączenie idealne. Dodać do tego długość sukienki midi i mamy prawdziwą kobiecą kreację. Generalnie mamy też bardzo ładny dekolt w kształcie hiszpanki. On sprawdzi się bardzo dobrze zarówno przy mniejszym, jak i większym biuście. Natomiast odradzam go kobietom, które chciałyby schować swoje szersze ramiona. Tego typu sukienka bardzo ładnie podkreśli Twoje atuty. Tutaj na środku ma zmarszczenia, dzięki czemu jest jeszcze bardziej wyjątkowa. Szerszy rękaw, który można sobie w dowolnym momencie podwinąć, ponieważ na zakończeniu jest guma. Tworzy moim zdaniem bardzo ładną pierwszą propozycję, która idealnie sprawdzi się podczas sylwestrowej nocy. W tym sezonie zdecydowanie warto postawić na pióra. Jest to jeden z najgorętszych trendów. Jest to taki element, który sprawi, że z pewnością będziesz wyglądała ultra kobieco. Kojarzy się on raczej nam z Marilyn Monroe, która właśnie była zafascynowana takimi piórami, seksownymi, obcisłymi sukienkami i to właśnie dzięki niej powstała taka era Hollywood, która właśnie słynęła z takich, z takiej ekstrawagancji. No i generalnie tego typu sukienka jest rzeczywiście bardzo kobieca, jest ona obcisła. Tutaj mamy dodatkowo cekiny, które tworzą, które, które sprawiają, że ta sukienka jest jeszcze bardziej wyjątkowa. Ma tutaj bardzo fajne rozcięcie, dzięki czemu jest nam bardziej komfortowo. Jest materiał przylegający, bardzo ładnie podkreślający kobiece wdzięki. Do tego śmiało dobrałam złotą torebkę, delikatne buty, no i mamy taką całość, którą można iść na Sylwestra w jednolitym odcieniu i raczej tego bym się tutaj trzymała. Nie ryzykowałabym z jakimś przełamywaniem kolorów, nie łączyłabym tej sukienki z czarnymi dodatkami. Myślę, że znacznie lepiej będziesz wyglądała, kiedy wszystko właśnie zachowasz w jednolitym tonie.
Kolejna propozycja sukienki. Kiedyś już pokazywałam tą samą, natomiast w innym odcieniu, ponieważ teraz mamy czarne ze srebrem, a ja pokazywałam kiedyś różowo-złotą. No i wyglądała równie dobrze, natomiast ta jest zupełnie inna, zupełnie inaczej wygląda, a równie pięknie. Są kobiety, może ty jesteś właśnie wśród tych, które nie za bardzo przepadają za takimi złotymi dodatkami, bardziej wolą srebro, więc dlatego zdecydowałam się na to, żeby ją pokazać. Ta sukienka jest bardzo wyjątkowa, ponieważ ma bardzo ładne, klasyczne cięcie, jednocześnie fajnie jest zdobiona siateczką, ma dłuższy rękaw, więc masz pewność, że będzie Ci w niej dobrze i ma też zdobione plecy. No i moja podpowiedź to jest taka, że dobrze czasami, kiedy ma się zdobione plecy, zdecydować się na kok. Więc jeżeli masz taką możliwość, no to śmiało być może właśnie daj wysokiego koka i fajnie pokaż te plecy. Dzięki temu będziesz miała sukienkę, która będzie nie tylko wyglądała świetnie od przodu, ale również od tyłu. No a podczas Sylwestra są tańce i hulańce, pokazują się z każdej strony, więc fajnie wyglądać i z tyłu, i z przodu. Tak więc wygląda kolejna propozycja. Może akurat będzie to ta, na którą się zdecydujesz. No i oto kolejna propozycja, to jest zdecydowanie bardziej elegancka, prosta, taka minimalistyczna sukienka. Sukienka midi, ma bardzo gładki, zwykły, delikatny fason, jest na grubszych ramionczkach. Dół jest obficie zdobiony piórami, dzięki czemu ta suknia jest bardziej kobieca i bardziej elegancka. No i mamy tutaj pasek. Pasek spokojnie można ściągnąć, więc tak wygląda wersja z paskiem. Ja teraz pozwolę sobie go odłożyć i pokażę Tobie, jak wygląda wersja bez paska. Pasek jest w komplecie, natomiast mnie osobiście zdecydowanie bardziej przekonuje wersja bez tego paska. Gdybym ja się zdecydowała na tą sukienkę, to właśnie w takiej formie. Do tego kopertówka delikatna, szpileczki, no i masz bardzo elegancką całość, więc jeżeli chcesz w tego Sylwestra wyglądać tak klasycznie, elegancko, e, a jednocześnie choć czymś malutkim sobie dodać e, wdzięku, to ta sukienka będzie idealna. Sukienka biała, bardzo rzadko zimą spotykana, choć nie wiem dlaczego, moim zdaniem jest zjawiskowa, dlatego też jest w moich propozycjach sylwestrowych. Sylwester, tak jak mówiłam, nie ma żadnych ograniczeń. Możemy postawić na każdy wzór, na każdy kolor, na cekiny, czy na to właśnie, żeby była gładkiego materiału, tak jak ta. Ta sukienka jest gładka, bardzo kobieca, ma asymetryczny dół, no i zdobią ją te pióra. Dzięki temu jest bardzo elegancka, kobieca, jest taka zmysłowa, choć cały czas taka minimalistyczna i prosta. Jeżeli zależy Tobie na tym, aby pokazać swoją kobiecość, aby pokazać ładnie, wyeksponować nogi, to jest to właśnie ta sukienka, która z pewnością Tobie to zapewni. Daj koniecznie znać w komentarzu, czy Ty na taką białą sukienkę byś się zdecydowała. Ostatnia propozycja w tym odcinku, czerwona, zmysłowa sukienka z piórami. Jest to bardzo kobieca sukienka, obcisła, podkreślająca nasze kształty. Dodatkowo w pasie i ramionczkach jest zdobiona malutkimi kryształkami.
Góra jest zdobiona piórami, a całość sukienki jest jednolita z gładkiego materiału. Dużym atutem w tej sukience na pewno jest to, że ma rozcięcie, ponieważ jest ona obcisła i gdyby nie było tego rozcięcia, byłoby nam się dużo ciężej poruszać. Dzięki temu jest nam cały czas swobodnie, a jak wiecie, zawsze podkreślam, że komfort jest najważniejszy. Tego typu suknia jest bardzo zmysłowa, kobieca. Tak jak zawsze powtarzam, kolor czerwony dodaje energii. Wydajemy się takie bardziej charyzmatyczne, e, żywsze, więc jest to kolor, na który naprawdę bardzo jest dobrze stawiać. Zawsze nam się dobrze odpłaci. Do tego wzięłam złotą torebkę. Jeżeli chcesz, to tak naprawdę czerwony możesz połączyć również z czarnymi dodatkami. Możesz postawić na czarne buty, czarną torebkę i stworzyć po prostu taki look. Ja trzymam się takich jasnych, stonowanych tonów, natomiast czerwony spokojnie możesz też połączyć z czarnym. Tak wygląda ostatnia, moim zdaniem bardzo kobieca i elegancka propozycja. Ech, mogę powiedzieć śmiało, że trochę mi przykro, że już koniec tego andrzejkowo-sylwestrowego szaleństwa, ponieważ ja uwielbiam sukienki. Generalnie sukienki uwielbiam nosić na co dzień. Te, które pokazywałam zdobione, z przyjemnością mierzyłam i z przyjem-, z przyjemnością pokazywałam Tobie, jak wyglądają. No i mam nadzieję, że pomogłam Tobie, że wybrałaś sobie coś, w czym spędzisz tegorocznego Sylwestra. Jeżeli nie widziałaś poprzednich odcinków, to ja Ciebie zachęcam, być może właśnie któraś z tamtych sukienek wpadnie Tobie w oko, a gwarantuję, jest spośród czego wybierać. Dziękuję za dzisiaj, no i co? Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.